Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Nagrywam z bardzo ważnego powodu. Okazuje się, że konfederaci wreszcie mają jakiś program. I to nie jest program w stylu Mentzen czyta komentarze. Moi drodzy, stronę podam w opisie, ale Konfederacja.net to jest jej nazwa i tam jest, uwaga, uwaga, program, tyle że gospodarczy, ale program gospodarczy Konfederacji. Na stronie wygląda to tak, jakby ktoś rozrzucił te wszystkie punkty programowe, jakby strzelał z ruskiej katiuszy, ale nieważne. Mamy bodajże 5 różnych punktów. 1000+ powszechna ulga podatkowa, drugi szybkie i sprawiedliwe sądy, trzeci bon światowy i kulturalny, 4 bezpieczeństwo narodowe, 5 zdrowe życie i tam dalej jest narodowa polityka rolna, pakiet polskiego przedsiębiorcy. Ale nas dzisiaj interesuje merytoryka, ponieważ te wszystkie przedsiębiorce, bony oświatowe, sprawiedliwe sądy, bezpieczeństwa narodowe to nie jest mięso. Przynajmniej według korwinistów, ponieważ za każdym razem, kiedy mówię, no ale słuchaj, bo wasz wódz powiedział to i to, ale wasz wódz mówi o sądach to i to, a o kobietach to już w ogóle poleciał, to za każdym razem kuc mówi, ej, ale lewaku, bo przecież ty tutaj odwalasz jakiś szajs, nam chodzi głównie o gospodarkę, gospodarka głupcza jest najważniejsza, reszta to są szczegóły. Zatem zapraszam, przyjrzyjmy się pierwszej pozycji. No i moi drodzy, na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że nie jest dobrze, jest źle, a właściwie chujowo. Dlaczego? Ponieważ ten program składa się z 399 słów dokładnie zawartych w 4 podpunktach. Tak, to jest całość z tej strony. No dobrze, no jeszcze ewentualnie mamy na niej spot z YouTube'a oraz nagłówek. I moi drodzy, co mnie jeszcze bardziej rozwala, po usunięciu takich wszystkich ogólników typu Polacy chcą wspólnego dobra, dobrobytu i tak dalej, bla bla bla, ble ble ble, zostawiając same mięso, zdania ze ścisłymi konkretami, mamy 158 słów. Moi drodzy, to nie jest nawet wypracowanie na maturę. A przypominam, mówimy o programie ekonomicznym dla reformacji całego kraju. Ponieważ niby tego chcą kuce, całkowitej zmiany gospodarki, wolny rynek, paróweczki i bawcie się. I na to wszystko jest poświęconych tylko 158 słów. Konkrety to my sobie zostawimy na potem. Na razie posłuchajcie, jaki to jest bełkot. Polacy są pracowici i przedsiębiorczy. Codziennie ciężko pracują dla budowy naszego dobrobytu.
No tutaj to mi trochę zapachniało tak, że mógłbym walnąć w tle międzynarodówkę, tylko niestety jest sklejmowana, co za ironia. Niestety kolejne rządy rzucają im kłody pod nogi, zabierając w daninach publicznych większość owoców ich pracy oraz krępują inicjatywę biurokratycznym gorsetem. Całkowite opodatkowanie średniego wynagrodzenia wynosi obecnie 40%, a z pozostałych 60% na każdym kroku płacimy mnóstwo innych podatków, na przykład 23% podatku VAT przy zakupach. Czasem ich wysokość ociera się wręcz o grabież, jak w przypadku benzyny. Słyszycie to lanie wody? Której cena na stacji wynosi 5 zł, a podatki VAT, akcyzowy oraz opłata paliwowa stanowią ponad 50% jej ceny. Składki ZUS dla przedsiębiorców to obecnie ponad 1300 zł miesięcznie i stale rosną. To był pierwszy podpunkt. Dowiedzieliście się czegoś o planie gospodarczym Konfederacji? Ja też nie. To jest takie wodolejstwo połączone z narzucaniem swojej wizji czytelnikowi. Wizji, która według mnie jest anarchistyczna. No bo mamy przedstawienie, jak to ci źli rządzący ciemiężą naród polski i gdyby nie ten zły rząd, to Polacy już dawno by niebo osiągnęli. Przy czym przypominam, według danych Eurostatu Polska jest na 20. miejscu w Europie pod względem puli podatków nakładanych na typowego Kowalskiego. Wyprzedziła nas nawet tak ukochana przez wszystkich korwinistów Malta. Zatem na podstawie danych, którymi dysponuję, śmiem wysnuć teorię, że kuce pierdolą głupoty. Punkt drugi. Nie pozwolimy politykom korumpować nas za nasze własne pieniądze pochodzone z wygórowanych i skomplikowanych danin. Chcemy, żeby w rękach, znów czujecie to lanie wody, Polaków zostało jak najwięcej owoców ich pracy. To obywatele, a nie urzędnicy najlepiej wiedzą, no kurde, jakby ktoś pisał jakieś wypracowanie na WOS-ie i tak patrzy, cholera, no trzeba jeszcze coś tam nastukać. Dlatego uprościmy system finansów publicznych i zreformujemy sposób opodatkowania dochodów, wprowadzając powszechną ulgę podatkową PIT-0, likwidując obecny podatek dochodowy od osób fizycznych i składki do ZUS. Obecne emerytury są wypłacane bezpośrednio ze składek osób obecnie pracujących, dlatego należy skończyć z fikcją, iż oszczędzamy w ZUS i powinny być one finansowane bezpośrednio z pieniędzy trafiających do budżetu.
Chcemy, by młodzi Polacy mieli wybór, czy skorzystać z ubezpieczenia emerytalnego w ZUS, czy oszczędzać gdzieś indziej lub samodzielnie. Dzięki reformie podatkowej zmniejszymy klin podatkowy i spowodujemy wzrost płac. Zamiast sztucznie pompować płacę minimalną, przestaniemy Polakom zabierać ich własne pieniądze. Okej, czyli znowu mamy pierdolamento, ale tym razem zawiera ono jakiekolwiek konkrety. Pomiędzy właśnie tym hurdur rząd zły okazuje się, że kuce chcą zlikwidować PIT, chcą zlikwidować emerytury i chcą zlikwidować w ogóle ZUS. No fajnie, kucu, i teraz sobie wyobraź, że twoja ukochana partia dochodzi do władzy takiej, że ma pełnię władzy. I twoja babełek, która zawsze za dzieciaka ci dawała 5 złotych na chipsy i loda, teraz okazuje się, że nie ma tej kasy. Dlaczego? No bo nie ma emerytury. Nie ma niestety niczego, no bo konfa zlikwidowała. Z tego powodu pani starsza nie ma kasy, aby opłacić czynsz, aby zapłacić za media, wodę, prąd, gaz i żeby w ogóle cokolwiek sobie kupić do jedzenia. I teraz taka babuszka to ma dwie opcje. Praca niewolnicza, gdziekolwiek właściwie, obojętnie czy to jest jakaś fabryka, czy domostwo bogatych gości, czy cokolwiek, tak długo jak jest w stanie cokolwiek robić, zarabia na swoje utrzymanie. W momencie, kiedy siły witalne ją opuszczą, bądź zachoruje i nie będzie w stanie z tej skromnej pensji niewolniczej opłacić leczenia, nie żyje. Opcja numer 2. Babuszka liczy na to, że będzie ją utrzymywać jej rodzina i będzie sobie żyła na garnuszku rodzinnym, tak samo jak syn Kuc Anon Piwniczak, i razem z nim będzie dzielić piwnicę. W przypadku, kiedy rodzina odmówi utrzymania takiej babuszce, bądź zostanie ona kompletnie bez nikogo bliskiego, nie żyje. I teraz, kucu, jak ciebie rodzice utrzymują i masz tam, nie wiem, 12 albo 20 parę lat, żyjąc sobie właśnie w piwnicy rodziców, to możesz sobie napisać <laughs> i bardzo dobrze. Tylko zwróć uwagę, że w przeciwieństwie do babci czy dziadka, to tobie się nie zanosi, żebyś kiedykolwiek w życiu spotkał swoją partnerkę życiową i się rozmnożył. Wobec tego prognoza twojego życia na starość w Korwinlandzie, o ile jej dożyjesz, nie jest zbyt kolorowa. Dalej jest coś, co mnie bawi zawsze, za każdym razem, kiedy jakikolwiek kuc coś powie. Dzięki reformie podatkowej zmniejszymy klin podatkowy i spowodujemy wzrost płac. Rozumiecie? Oni myślą, oni są na tyle naiwni, że myślą, że Janusz Prywaciarz, jak zmniejszą mu koszty pracownika, to on podwyższy pracownikowi pensję.
Sytuacja z pitem dla młodych pięknie pokazała, że jest to gówno prawda. O ile dobrze pamiętacie, do 26 roku życia młodzi nie płacą pitu. Wobec tego część kasy, która powinna iść na pensję, teoretycznie według rządu powinna iść do kieszeni właśnie tych dzieciaków. Jak to się skończyło? Prywaciarze bez jakichkolwiek ceregieli narzucili młodym niższe pensje. Dlaczego korwiniści z uporem maniaka twierdzą, że w większej skali będzie zupełnie inaczej? Odpowiedź jest prosta, ponieważ tę sytuację negują. Dlaczego? Ponieważ nie pasowałaby im do obrazka. Ta, jesteśmy na etapie negowania rzeczywistości, a dopiero się rozkręcamy. Po obniżce podatków przy obecnych realiach rynkowych przeciętne ceny detaliczne na stacjach będą wynosiły około 3 zł. Dane Instytut Badań z Dubska. Radykalne obniżenie kosztów transportu da naszej gospodarce nową energię, a w połączeniu z obniżeniem obciążeń nałożonych na pracę i działalność gospodarczą pozwoli na budowanie stabilnego wzrostu gospodarczego i opartego na silnych fundamentach dobrobytu. Znów negacja rzeczywistości, pierdzielenie i życzeniowe myślenie. Zwróćcie uwagę, ta cała narracja opiera się tylko na jednym założeniu, że prywaciarz Janusz nie jest pazerny, że człowiek nad nim, który jest tam właśnie potentatem jakimś benzynowym, nie jest pazerny i tak dalej, i tak dalej. Już nawet pomijam kompletne niezrozumienie tego, że gospodarka to nie jest obieg zamknięty, a tym bardziej gospodarka paliwowa, która opiera się cały czas na gospodarkach innych krajów. Tymczasem ja mam wrażenie, jakby to pisał jakiś kuc, który stwierdził, że ach, bo w Hearts of Iron 4 jak tak to wszystko wprowadziłem, to mi wyszło na plusie. Kuce, nie chcecie uwierzyć w to, że typowy Janusz Prywaciarz to jest zazwyczaj, bo zdarzają się wyjątki, krętacz, oszust i złodziej, to chociaż uwierzcie w to, że inne kraje zareagują. Radykalnie obniżymy wydatki. Dla osiągnięcia tych celów niezbędne będzie ograniczenie wydatków, co też będziemy czynić, redukując liczbę zbędnych urzędów i rządowych agencji, blokując korupcję i marnotrawstwo publicznych pieniędzy na zbędne działania i projekty, a także likwidując partykularne ulgi i przywileje podatkowe. Prowadzimy pełną jawność wydatków publicznych już w momencie ich dokonywania, a nie w połowie kolejnego roku, co obecnie publikowane są budżetowe sprawozdania. Ponownie, zero konkretów, zero zrozumienia, jak działa świat I zero jakiegokolwiek pomyślunku. Moi drodzy, dlaczego się robi sprawozdanie po czasie, a nie deklaruje się od razu na wstępie, że wyda się tyle i tyle i tyle i się trzyma tej deklaracji, tylko to jest po prostu deklaracja, która jest płynna? Ponieważ zdarzają się przypadki losowe. Wyobraźcie sobie sytuację, Polska zatwierdziła budżet na rok 2022. W 2022 okazuje się, że Hehajusa nie ma, ale pojawiła się, dajmy na to, wojna. Amerykanie nam mówią, dobra Polacy, to sprzedamy wam broń, ale musicie no zapłacić trochę hajsu, chociaż symbolicznie. A my mówimy, że bardzo chętnie, tylko niestety my już zatwierdziliśmy budżet na ten rok i cała kasa poszła w służbę zdrowia. Nie mamy na czołgi, ponieważ przesunęliśmy wszystko na respiratory i niestety prawo zabrania. I gdzie jesteśmy? W dupie. A dalej oczywiście konkretów brak. Nie wiemy, co tam kuce chcą likwidować. Nie martwcie się, moi drodzy, bo lepszy pogrzebał. Pogrzebał trochę i znalazł u Mentzena to, co według nich będzie likwidowane. Źródło też jak zwykle wstawię w opis i sobie teraz przeczytamy pokrótce. Już nie martwcie się, 15 minut tego krótkiego wypracowania, ponieważ tak, <laughs> skończyliśmy, to jest wszystko, to jest 399 słów. To jest ekonomiczny program Konfederacji, że tu zlikwidujemy, tam zlikwidujemy i tak naprawdę to właściwie nie za wiele zostaje. A po konkrety udajemy się do Sławusia Mentzena na fejsika. I Mentzen, moi drodzy, mówi tak: na pierwszy ogień leci 500 plus 20 miliardów, pieniądze marnowane na walkę z bezrobociem 20 miliardów. Tak tylko wspomnę, że znów według Eurostatów Polska ma najniższe w Europie, to znaczy no jest na trzecim miejscu od końca bezrobocie w ogóle. Zatem czy ta kasa jest marnowana? No tak średnio bym powiedział, ponieważ efekty widać. Ale dobra, nieważne, jedziemy dalej, pa, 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 to jest Sławusia świat. Finansowanie nauki i szkolnictwa wyższego 21 miliardów, pomoc społeczna 45 miliardów, wydatki na kulturę 10 miliardów i sport 6 miliardów. Czyli co, moi drodzy, no skończą się uczelnie, skończy się studiowanie, kucyk nie pójdzie na polibudę, żeby sobie szczycić się, że dodaje 2 do 2 i on jest mądry ścisłowiec. Ba, jego rodziny nawet nie będzie stać na podstawówkę dla dziecięcia. Dlaczego tak twierdzę? Jak ktoś ma dzieci, to mi przyzna rację, jak nie, to sobie zobaczcie, zapytajcie tych, którzy je mają, ile kosztują podręczniki nowisieńkie. Bo takie są potrzebne do uczęszczania w szkołach prywatnych. Jak przyjdziesz z podręcznikiem używanym, no to niestety, ale wezmą twoich rodziców. I teraz sobie pomnóż tę kasę, którą raz na rok we wrześniu rodzic wydaje na podręczniki, Razy 12, no bo przecież na rok szkolny. I to jest mniej więcej roczny koszt czesnego. I teraz sobie wyobraźcie, że osoby, które pracują w domu na utrzymanie, doznały wypadku. Nie ma żadnego BHP, nie ma żadnego sanepidu, wobec tego doznały wypadku i dupa, nie ma chorobowego, nie ma L4. Jeszcze zapłacą rachunek za przyjazd karetki i to przypominam, że w USA jest tak źle pod tym względem, że ludzie wolą przyjechać autem swoim własnym, zakrwawiając się właściwie w tym aucie, byleby tylko nie zapłacić za koszty transportu. I co, może jakaś zapomoga? No nie ma zapomogi, Mentzen usunął, nie ma pomocy społecznej. To myślicie sobie, że może pójdziecie do teatru albo jakiś meczyk pooglądać? Nie ma, konfa usunęła. Nawet sobie reprezentacji polskiej nie obejrzycie, no bo przecież Ministerstwo Sportu usunięte. Lewy w polskich barwach to będzie mógł sobie co najwyżej pograć na gumkach od majtek. No i moi drodzy, podsumowując te wszystkie wyliczenia Sławusia, to mamy 122 miliardy rzekomo zaoszczędzone. Moi drodzy, deficyt budżetowy w Polsce Anno Domini 2020 to 109 miliardów złotych. Ale mamy jeszcze do opłacenia 150 w zobowiązaniach kredytowych. Tymczasem budżet Polski to 1,5 biliona złotych. Moi drodzy, 1 bilion to jest 1000 miliardów. Dochodzi do was, na jakich liczbach operuje państwo? Tymczasem Konfa prowadzi pararetorykę na zasadzie: jeśli nie będę kupował jedzenia, to po roku oszczędzę na nowego Passata. No nie! A jeszcze przypominam, że to jest obecny budżet przy wzięciu pod uwagę obecnych podatków, które Konfa chce redukować. Wobec tego podsumowując, mamy bełkot, który opiera się na propagandzie i opiera się na tym, że czytelnik nie zna realiów rządzących światem oraz ekonomią. Tak chętnie gadający na co dzień o gospodarce konfederaci nie byli w stanie napisać nic ponad dwóch stron A4. Konfederacja już po raz nieskończony pokazuje, że prócz pisania XD-ków, śmiania się, pociskania bonmotów oraz kompletnych pierdół, które właściwie pokazują, że oni się totalnie nie znają na świecie realnym, nie ma nic, nie ma dosłownie niczego. I z tymi pustymi rękoma, a gębą pełnych frazesów nie imponuje nikomu, prócz ludziom, którzy sami nie znają się na tematyce. A jaka jest wasza opinia na ten temat, moi drodzy? Zapraszam do podzielenia się z nią w komentarzach. A tymczasem dziękuję za obejrzenie tego materiału. Dziękuję również moim patronom, przede wszystkim Anonimowej, Marcinowi, Gustawowi, Einarowi, Marcinowi, Przemkowi, Cezaremu oraz Bartoszowi, który niedawno dołączył. Jeśli chcielibyście również dołączyć do tego zacnego grona, no to macie link w opisie. Macie także link, jeśli chcielibyście coś mi napisać na maila, piszcie śmiało, odpisuję. A tymczasem ja się z wami żegnam i zapraszam was do innych moich materiałów. I pamiętajcie, nie dajcie sobie wciskać kitu korwinistom, bo jak przychodzi co do czego, to tak naprawdę nie mają nic.